Życie, życie jest nowelą. Raz jest yo, a raz jest elo. Elo.
No to jest samograj. Zrobisz zdjęcie z TikToka z policjantem?
Teraz bez beki. ZAPAŁA cię kiedyś matka na waleniu konia w kuchni?
Patrzy, no nie, na nią i muszę cię zabrać ze mną na balety.
Chyba jednak nie było miło. Chyba jednak nie było miło. Mam kobietę opiekunkę, bo on tylko mężczyzn gwałci.
No i tańcula był ruchany na tym. Stówka!
Trzeba przejść wszystkie etapy, słuchajcie.
Ja to pamiętam, stamtąd pamiętam tylko saunę.
Wiesz, który to był?
A, już wiem. Ja myśmy rozkminę, czy nie będzie, wiesz, jakiegoś starcia na dole przy windach.
Nie no, dzisiaj będzie grubo, nie?
Od razu już zgubiłem bilet na wejście, nie widzieliście może?
To same kawałki o dupach pod hasłem, jakby to miało nie być.
Nie, no jakbyś zbił trochę, no to może.
Aby dopłacili.
Ale ciekaw jestem tego podcastu w chuj.
Dziękuję Państwu, dobranoc.
Witam Was w kolejnym odcinku waszego ulubionego, nietelewizyjnego programu o wdzięcznej nazwie TEDENOVELA. Program ten opowiada o moim zwariowanym życiu, a kręci go mój zwariowany ziomek Mateusz Strojewicz, który trzyma kamerę, brawa dla niego! W dzisiejszym odcinku, moi mili, pokażę wam kulisy nagrywania podcastów dla FAME MMA. Zobaczycie, jak wyglądał poza planem Gracjan SZADZIŃSKI, Michał Pasternak, Denis Labryga i Denis ZAŁĘCKI. To wszystko w tym odcinku, ale zanim przejdziemy do tych materiałów wideo, muszę wspomnieć o najważniejszych osobach, o których zawsze wspominam na początku, a są nimi ambasadorowie z Patronite'a. Ambasadorstwo, ambasadoria, jak to zwał, tak to zwał. Brawa dla nich! Pierwszym z nich jest ambasador Dawid Rybicki, oklaski! Kolejna ważna persona na liście ambasadorów, Bartek Kuligowski, brawa! Nie może zabraknąć na tej liście Rafała Dobrego Wariata Kubackiego, oklaski! Osoba, bez której czytanie ambasadorów byłoby niemożliwe, dlatego właśnie nie czytam, mówię z głowy. Grzegorz Laga, brawa! Nie mogę nie wspomnieć o Oskarze Minge, oklaski! Osoba bliska naszym sercom, prawdziwy zwolennik TEDENOWELI. Zbigniew Zwolenik! Teraz przygotujcie ręce, bo będziecie klaskać dla Bartosza Ostrzyckiego! Teraz się skupcie. Przygotujcie ręce, obydwie, i wielkie brawa dla Wiktora z Best Kominu, systemów kominowych, oklaski, gromkie brawa!
Kochani, jeżeli wy chcielibyście być tak wspaniale docenieni na początku TEDENOWELI, szczegóły Patronite'a macie gdzieś tam na dole w linku. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, ponieważ mamy już 50 tysięcy obserwujących i cały czas rośniemy. To dzięki naszym live'om, które warto oglądać co czwartek o 19. A jeżeli już subskrybujecie, to włączcie sobie dzwoneczek, żeby przypominało wam to o naszych kolejnych szalonych produkcjach, które pojawiają się na tym kanale. Zacznijmy w takim razie nasz odcinek FAME MMA 24, kulisy podcastów, które nagrywałem z WUWUNiem. Proszę bardzo.
Dobra, gdzie Gracjan nie może, tam Tyboriego pośle.
Tam Tybori.
Jak Tybori żyjesz?
Zajebiście.
Tak?
Zdrowo bardzo, no super.
No i to o to chodzi, kurwa.
Kurwa, wszyscy, każdy zawodnik, słuchajcie, każdy zawodnik freakfightowy.
A macie wywiad dzisiaj?
No mamy z Gracjanem.
Tak. Ale słuchajcie, każdy freakfighter nie pije, nie ćpa, to się nie może udać. Oni wszyscy się ogarnęli.
Nie, słuchaj, no wiadomo, że robiło się to co nieco, nie?
Ale to kiedy to było?
Ale kiedy to było, nie, naprawdę.
Nie, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. No.
Trzeba przejść wszystkie etapy, słuchajcie, żeby później wiedzieć, co jest dobre, a co złe.
Cześć, siema.
więc...
Właśnie, z czego zrezygnować świadomie.
Dokładnie.
Ale co jest pokusą? O, to jest właśnie słowo Tyboriego.
Ale zasmakować trzeba.
No i o to chodzi.
Żeby wiedzieć, co jest dobre, a co złe.
Tak.
Siema.
Elko. Widzicie, tak się żyje we freak fighcie.
Ale wiesz, który to był?
To też nic.
Jest EB, jest Wigilia, nagle wystrzeliwuje szampan, wszyscy robią tak, a Gracjan...
Tak, to jeszcze nic.
To jest piękne.
W ogóle kiedyś była taka dupa, nie?
To jest odruch.
Którą Wenus zapisałem w ogóle w telefonie, nie? Była cudowna, zajebista i w ogóle jak jechałem do niej, wtedy jakby jutro miało nie być, przysięgam ci. Wychodziłem od niej taki, wiesz, szczęśliwy, szczęśliwy w ogóle. No i kiedyś składałem sobie na prezent dla niej, na walentynki, jakiś tam perfum Puma i w ogóle, nie? No i przychodzę do niej i tam, wiesz, zadzwonię do niej zastrzeżonego, mówię do niej, siemka, zejdź tutaj na dół, chciałbym się, wiesz, to spotkać, tak dalej, dać perfumy, nie? Znaczy, mam dla ciebie prezent. I ona schodzi w ogóle, wiesz, taka blondyneczka ładna i tak dalej. Daje perfum, ona naprawdę? I chciałem już czuć, a tak stanąłem w gardzie od razu, mówię, ona tak patrzy. No nie, na nią i to było przy twojej piosence później. I ogólnie się skończyła, wiesz, jakby relacja, ale nie swój numera, nie? Właśnie wtedy składałem wtedy, jakby to miał nie być, cały czas tak.
To wiesz, jak na przykład rano, wiesz, ten śpi, żona go budzi do roboty, budzi, on wstaje i od razu jest, wiesz, walka, nie kulamy się.
Kurde. Widzisz, Mateusz, to jest tylko potwierdzenie tego, bo chcemy zrobić w przyszłym roku walentynki wreszcie koncert, same kawałki o dupach pod hasłem jakby jutro miało nie być właśnie.
Ale powiem tak. Albo wiem, wiem, też kawałek dobry jest. Wiem, wiem, są upadki, dokładnie, dokładnie, no fajnie, fajnie.
A widzisz, też o dupach.
Też jeden z moich ulubionych kawałków Jacka.
Jakby...
Najlepszy na SND Melfonie, bo ostatni nagrany chyba, nie? Dobrze pamiętam?
Chyba tak.
Tak było, jakiś wywiad jakiś pamiętam. Zajebisty numer. Dobra, chodźcie panowie, robimy.
Dobra, idziemy sobie czekajcie, panowie, kawę z może, co?
To ten, bo musimy się tam...
Bilet już oczywiście jest Panowie, poczekajcie chwilkę, kawę.
Omal. A ja sobie wezmę tak. No tutaj jest, tu.
To jest tu naprzeciwko.
Proszę bardzo, teraz takie mamy przeźroczyste, bo wtedy tamte tu zostawiłem, nie?
Dziękuję, ale jakie ładne kwiatuszki.
<laughs> Miałem kupić nowe.
Kurwa, coś mnie tak uśmiało. A, już wiem, no Sylwester Wardęga jest zadbany.
Od razu już zgubiłem bilet na wejście, nie widzieliście może?
Do portfela go mordo wkładałeś.
Biletu? Tak, to już w portfelu nie mam, bo wyciągałem i nie ma niestety, nie?
No to zobaczcie, gdzieś leży tam na
No i chuj, Gracjan, nie bijesz
Co zgubiłeś?
stole.
się, nie?
No bilet.
Zgubiłem bilet. Ledwo wszedłem, nie?
No i słuchajcie, mamy wiadomość, Gracjan nie walczy, zostaje tutaj w
Nie,
O, dobra, już koniec.
budynku już do zawsze.
Gracjan Gardą otworzy bramkę.
O, właśnie.
Ty od razu.
W recepcji powiem. Otwierajcie, garda.
Coś ty powiedział?
Tysona nie ma nie gwałcić się.
Bardzo dobrze, Gracjan wyruchał tańculę, dobrze, dobrze.
Tyson, żeby nie było, bo zaraz pod łapę i wiesz co będzie później. Jak pod łapę będzie, że ja.
A co powiedziałem?
Gracjan.
Przepraszam, Tyson, kurwa.
Weźcie to wytnijcie, bo zaraz będzie, że wiecie. Zgwałciłem tańculę.
Przepraszam, pomyliłem, tak, Tyson.
Zgwałcił, tak? Już za dużo miłości, już jest miłość, już jest miłość, tak? Już jest, o, to już jest miłość. Panowie, pamiętajcie, jak dał swoje
Dawaj, dawaj, dawaj.
Po swoje Tyson, Już nie wiem, czy wiesz, ale Tyson doszedł wtedy, więc jak będzie, że...
Wal go, wal go.
Naprawdę?
Jak pomieszają fakty, że Tyson doszedł, że ja doszedłem, a nie Tyson, to wiesz, co będzie gadał.
Ale on doszedł na wizji?
Ale naprawdę Tyson się ten?
No miał cały sweter poplamiony, naprawdę.
A oni to wycięli, czy to jest?
Nie, to było live.
Dlatego tańcule wyjebali. Tańcule wyjebali z turnieju dlatego.
Mogę dalej podpisywać książki?
Dobra, Tyson, dumny jestem z siebie, okej.
Dumny?
Po swoje poszedł dalej.
Tak. No i tańcula był ruchany na tym. Stówka!
Nie, już teraz wiadomo, dlaczego Arek tak długo pił, bo musiał się z tego jakby otrząsnąć, nie?
No tak, no gwałt jakby nie patrzeć, nie, to jeszcze od Tysona.
Ale na wywiadzie z Kaniowskim, kurwa, z 8 minut Tyson ruchał ochroniarza.
Nie, no ja jestem zasmucony, że nie ma Tysona. Bardzo.
Nie no, Tyson ma opiekę, bo tak powiem wam, już nie może sobie tak swobodnie gwałcić, bo się gdzieś tam widziałem, się burzyli troszkę, nie? Nikogo nie gryzie, ale
On nie ma problemu zostawać bez ciebie?
Ma, tylko że ma opiekunkę taką, taką już sobie.
Taką już
Tyson, gwałciciel. Ma kobietę opiekunkę, bo on tylko mężczyzn gwałci. <laughs> Taki jest Tyson. Wycięli ten twój fragment z Ekiertem, nie? Wywiadu, jak opowiadasz o przypaleniu palnikiem. I wrzucili to, że to jest prawda, nie?
Nie, to nie jest
I wiem, ja to też kurwa zobaczyłem pierwszy raz, mówię, ja pierdolę, my gadaliśmy we dwóch, nie? Jak on w ogóle tak bez lipy opowiada o takie rzeczy, się śmieje, a Ekiert mówi, mocne, mocne. A okazuje się, że to jest rola serialu i to będziemy o tym rozmawiali, bo dużo ludzi na Twitterze nie wiedziało, że to jest wycięte z kontekstu.
No ale taki było świat internetu i tutaj nie da rzeczy jakby jest wypowiedziana, która jest nieprawdą, więc tam moim zdaniem to tam wiesz, to, że to tam lata gdzieś po internecie, to w ogóle nie jest nic złego, moim zdaniem to jest nawet na plus w tym obecnym dzisiejszym tam świecie, nie? Więc nawet fajnie. Też ogólnie, wiesz co, może wyglądam jak patos, ale bez przesady, aż tak to grubo chyba nie poleciał, nie? Chociaż nigdy nic nie wiadomo.
Bo tam jest takie sezony, no przyszedłem, miałem ją przypalić palnikiem, bo odzyskiwałem dług, ale ona mnie obraziła, <laughs> się zdenerwowałem, wyjebałem jej tubę i dopiero zacząłem ją przypalać.
Tak, no,
I ja tego słucham, mówię, nie, nie wierzę w to po prostu.
Najśmieszniejsze jest to, że ja odgrywałem się tam epizody, powiedzmy, gdzieś tam jakby w roli, jak No nawet nie wiem, Sprawiedliwi,
A to w jakim serialu było?
Jakieś tam pewnie, wiesz, te pół reality, nie?
takie,
Te takie, co są.
Ogólnie uznałem, że mam w ogóle w Patosa i można to fajnie wykorzystać, nie jest taki.
Kurde.
No kurwa.
Tak, nie można, a można to fajnie wykorzystać i dostałem kilka jakby takich ról i w większości ról to grałem jakiegoś gangusa, bandytę, dealera, gangstera, gwałciciela.
No aparycji Romea to nie masz.
Nie, niemożliwe.
No tak, no i ogólnie dostałem jedną rolę, którą odgrywaliśmy chyba 3 godziny, bo ciągle ktoś coś się mylił, a moim jedynym tekstem to było powiedzieć spierdalaj stąd.
I czekałeś, aż padnie ta kwestia.
Tak, i w sumie nic więcej. Ja muszę czekać, aż wszyscy sobie odegrają tam jakąś rolę. A też stanę i mówię, spierdalaj.
To tyle to trwa, tyle dubli, dubli, dubli. Kurde, co ja miałem powiedzieć?
<laughs> Ta, no ale się nie pomyliłem ani razu.
No ale wiesz, no granie z naturszczykami właśnie tak się kończy, nie? Że to jakby nie idą, trzeba mieć cierpliwość, żeby powiedzieli dobrze ten tekst, ale dzięki temu są autentyczni. W sumie rzeczywiście w takim paradokumencie to taki prawilniak, wiesz, z krwi i kości facet z ulicy, to jest bardziej prawdziwy niż aktor, Nie?
Dokładnie. Ja tam, wiecie co, jak dostałem rolę, często czytałem sobie ją przed samym odegraniem, bo nigdy nie było czasu tak samo jak tutaj. No to jak patrzę, mówię, kurwa, to nikogo nie muszę udawać tak naprawdę, sobie wchodzę i gram sobie swoje, nie? I gdzieś tam to wychodziło, tylko zawsze miałem problem ze snem, a teraz jakbym dostał szansę taką bardziej, jakbym był wyspany, no to byłoby lepiej, nie? Ale zobaczymy. Dostałem teraz jakąś rolę właśnie też jakiegoś gangstera gdzieś w czymś, więc może gdzieś tam spróbujemy, skorzystamy, zobaczymy.
Kurde, zajebiście.
A naszym gościem jest Gracjan Szadziński, osoba z klasą, charakterem i zasadami.
i zasadami, dokładnie tak, dokładnie tak. Ale dzisiaj bez Tysonka.
I niestety bez Tysona. Bardzo fajna rozmowa, naprawdę. Gracjan na każde pytanie odpowiadał po prostu w taki sposób.
Bo jestem wyspany w końcu.
Takie zdanie. Gracjan, jak ci się podobała rozmowa z nami?
No powiem ci, zaskoczyliście mnie i fajne jest to, że dzisiaj, dzięki temu, że była afera, mogę być z kimś, kogo słucham piosenek do dziś.
No widzicie, no czasami na przykład ktoś mówi, że o, nie wal konia, bo to niedobrze, nie? A czasami okazuje się, że możesz, ale wiesz, niektórzy na przykład powiedzą, że to grzech, że nie można.
To jest to normalne.
A zobacz, czasami gdzie jeden w odpowiednim danym momencie, i to się musiało koincydencji w jednym miejscu zbiec, że zwalony koń w święta doprowadził do rozmowy Gracjana z TEDE. Tutaj, zobaczcie, w jakim anturażu. Patrzcie, co się dzieje. Walcie konia.
Zawsze z czegoś złego można przekuć coś dobrego.
Pierwszy dzień świąt, dokładnie.
Tak, pierwszy dzień świąt. Ty waliłeś kiedyś konia w święta?
Przy stole.
Wigilijnym?
Dobra, a teraz bez beki. Zapała cię kiedyś matka na waleniu konia w kuchni?
Nie, ale...
A widzisz, mówiłem, że to dobre miejsce. Pokaż rękę. Dłonie. No to masz nie tak bardzo. Jak Wrzosek mi pokazywał dłonie, to żaden palec nie jest. To naprawdę ćwiczenie sportów walki jest kurwa mega niszczące do organizmu.
No to powiem ci tak.
Nie? Też masz powybijane paluchy widać, nie?
To powiem ci tak, to są blizny od zębów różne, to są stawy rzekome, paznokieć brudny, nieważne.
No.
To mam poobcierane od rękawic, bo robiłem się tam jakby worki, tu też jest jakiś chyba ząb.
Zdarza się. Tak. No gdzie się w ogóle nie przypatrzysz, to te ręce są takie, no zobacz, jaką ja mam gładziutką, regularną, a jaką ma powyginaną. No tak to jest. I weź, to jest tyle lat ćwiczenia, uszy, no twarz, wszystko, nie?
Słuchaj, ale to jest nieważne, tą ręką zrobiłem ważniejszy czyn.
<laughs> Czyli Gracjan jest praworęczny.
O którym jest teraz głośno.
Tak.
Tak, dokładnie, wiecie, mam przynajmniej wskazówkę.
Tak, to jest ta ręka, dokładnie, to jest ta ręka, tak.
To jest ta ręka, to jest ta ręka. I jakby nie patrzeć, dzisiaj mam najbardziej znanego, najbardziej sławnego.
Naganiacza w kraju, tak. No, penis jak z filmów.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Wszystko jest fon, wszystko jest po coś, tak?
Wielkich chamów.
No pogadaj coś.
Tam w tym oktagonie pokrzywionym takim.
A to będzie trójkątny ten oktagon?
Nie, tak jak był na Hype MMA.
Ja wiem, że taki z tymi. Ja myślałem...
Ale jest ale on jest taki basen, no.
Basen. Taki basen jakby. No z takimi 90 stopni.
Pamiętasz, gdzie oglądaliśmy Hype? Tą galę?
Do...
Na tym, na Kawalerskim u Michała. W Szczyrku.
O Jezus Maria, to co ja mam pamiętać, Mateusz?
Wtedy była ta gala. No. <laughs> Ale ja pamiętam.
Ja to pamiętam, stamtąd to pamiętam tylko saunę.
Dobrze, że chociaż saunę.
I podłogę zalaną whisky. A było tak, nie?
No było, było. Potem były polewane kamieniem przecież.
No tak. Kurwa, to jest przecież lotek. Co? Drugi lotek, no co ty?
To jest ten słynny menadżer do tego konfliktu z tańculą.
To jest menadżer, co tańcule przyciągnął.
Ale nie wiesz, gadaliśmy na ten temat.
Dobrych ludzi przyciągasz. Muszę cię zabrać ze mną na balety gdzieś, kurwa.
<laughs> Miło, że się spotkaliśmy w tak zacnym gronie.
Naprawdę będzie dobrze.
Emanujesz dobrą energią, przyciągasz dobrych ludzi, tak.
Arek, Arek, Arek. Naszym gościem jest youtuber, dziennikarz, zawodnik MMA Michał Wampir Pasternak,
No z tym dziennikarz to mocno jest.
Już za chwilę obejrzyjcie kolejny odcinek naszego super podcastu Family Friendly.
w którym zobaczycie wieczór z wampirem.
Czyli to, że miało być przyjemnie. To chyba będziemy musieli nagrać jeszcze raz.
Dobrze było.
Tak, mamy to. Bardzo fajna rozmowa. Wampir jest spoko ziomek. Dzisiaj mieliśmy taki content, taki spoko, a jutro będzie już trudniej. Jutro będzie orka na ugorze.
Jutro będzie <laughs> sztywny czwartek.
I trzeba nam będzie zrobić zdjęcie przed i po, czy jakieś zadrapania, czy podbite oka, nie? No bo to wszystko może się skończyć.
A może od razu sobie namalujemy. <laughs> Przyjdziemy tam zęby zaklejone na czarno.
Nie, to musimy przyjść w tym, w ochraniaczu.
W kasku.
Wiesz, w kasku.
Albo ty! Abyśmy siedzieli w kaskach i w szczękach i czekali. Albo nie, gadamy, gadamy i nagle za tego kask szczęka i zrobisz zdjęcie z TikToka z policjantem.
No nie no, słuchaj, akurat tutaj mamy sprawę rozwiązaną, bo Labrygi spytamy, no ty, no słuchaj, nagrałeś TikToka z policjantem, co na to Denis? A Denisa widziałeś, że to nagrał? Jakby tutaj mamy, to jest bezpieczne, bo można się do nich odbijać, ale mówię, ja bym, naprawdę uważam, że z Denisem można byłoby zrobić zajebistą rozmowę na temat wielu różnych ciekawych aspektów, gdyby on trochę, ZAŁĘCKI na przykład, żeby spuściłby trochę powietrza ze swojego balonika i pokazał się jako taki koleś, wiesz, ale wydaje mi się, że no to może się różnie potoczyć ta rozmowa.
Czy może teraz już byś nagrał? Z którym Denisem? No. Ty, ale ja widziałem, nie pamiętam z kim, ale ze trzech gości albo dwóch, których pytali na jakichś wywiadach o tego TikToka. Skancelowany w środowisku.
No, widzisz, to totalny cancel.
Wiesz co, ja byłem, ale ja byłem kurwa w szoku, nie?
Totalny cancel.
No, nie no kurwa, ręki mu nie podam. Ja pierdolę, człowieku.
No, więc i słuchajcie, najważniejsze. Denis Labryga powiedział, że jakby miał mundur, to by nie nagrał. A on miał mundur.
No, miał bluzę.
No, jutro o to zapytamy.
Ale nie, ale on miał chyba tylko koszulkę, a to wtedy nie zalicza się do munduru.
Ale to nie jest mundur?
No nie, no to się już wtedy nie zalicza do munduru.
No, co? To miał bluzę polową.
No jak się nie zalicza? Zalicza się. No, nie.
Nie mylić z polo.
Zresztą słuchajcie, nie wystrzeliwujmy się, jutro będziemy to mielić. <laughs>
To i tak wyjdzie po.
Tak, ale to my tak między sobą nie wystrzeliwujmy się. Będziemy to jutro mielić. Dziękuję Państwu, dobranoc.
Sorry za spotkanie?
Cześć Jacek, siema, siema.
Za spóźnienie, mordo.
Siemano, cześć, witaj.
A co powiedziałem?
Za spotkanie.
A widzisz, no kurwa, w gazie cały czas jestem w
Siemano, cześć.
Już od razu, kurwa.
treningach i cześć.
Halo, halo, ja też tu jestem. Cześć, witaj.
Cześć WUWUNio, siemano, hej, siema, cześć.
Witaj, cześć, siemano.
Jeżeli to ma być family friendly bez żadnych prowokacji, no to tak.
Nie no, to my tam.
Nie, bez...
Chyba że będziemy się tu nadupcać.
Nie no, gdzie, kurwa? Chłopie.
My trochę ma nie ta waga, nie?
My
Ale
Jak, słuchaj,
się wycofaliśmy z
przepraszam, we dwóch
jakbyś zbił...
Fightu.
ważycie razem.
A, 2 na 1. To my
Tak, no. To
Nie no, gdzie ty, nie
jesteśmy...
tak jak Good Boysi, no.
wiem, że Good Boysów znasz. Gdzie ty, kurwa?
To my jesteśmy bad boysi w takim razie. Bad boysi.
Nie, Bad Boy to też nie ten.
Też, a no tak.
Bad Boy to jest przecież ten.
No tak, oponent, no tak. Nie, no jakbyś zbił trochę, no to może.
A ty po treningu już dzisiaj?
No, w tym będziemy, no ja cały czas już w gazie jestem, wiesz.
Arek wszystkie kurze powycierał.
Cały czas jestem w gazie i kurczę, ciężko mi połączyć tą strefę medialną ze sportową, bo to męczy jednak.
Właśnie wczoraj, kurwa, wczoraj oglądał te rękawice Pasternak. Mówi, kurwa, jakie to cienkie, to lepiej bez tego.
No.
Nie wiem, to dobrze, że są takie cienkie, czy nie?
Kurde. Jemu na pewno też by na rękę było na gołe łapy.
Bardziej czuć?
Ja też bym nie miał nic przeciwko, aby dopłacili.
A ty walczyłeś na gołe łapy?
<laughs>
Walczyłeś na gołe łapy?
Tak, walczyłem, no.
A dziś naszym gościem jest wielki chłop, Denis Labryga.
Siemano.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tamta moja, nie?
Tamta twoja, każda twoja, wiesz.
Denis, wszystkie są twoje.
Jesteś tak wielkim chłopem, że każda jest twoja.
Jak... Nie no, mieliśmy bardzo fajną rozmowę. Denis okazał się bardzo sympatycznym dżentelmenem.
Poczekaj, aż wyjdzie.
No, no. <laughs> Nie, była bardzo miła rozmowa, Denis potwierdzi. Było miło, Denis? A, chyba jednak nie było miło.
No widzisz, mówiłem.
Chyba jednak nie było miło. Dobra.
Zdjęcie miałeś robić.
Tak.
Ja nie robię zdjęć.
Ale on miał robić zdjęcie. Jeszcze musimy nagrać na Instagram zapowiedź. On jest taką bestią, wiecie, to jest trochę jak ten Gracjan Szadziński mówi.
Wilk w owczej skórze.
On ma, uśmiecha się, jest taki...
Że on jakby naprawdę zapierdala.
Tak.
I to widać, jak mówi, że on naprawdę ćwiczy, że to jest nie tak, że on tam aha i...
Jest w to wczuty.
Tak, że to...
To dzisiaj masz mocny dzień, nie?
Tak, siema, siema, Denis. Kurwa, codziennie mam mocne dni.
Tak, u nas to będzie... Ale u nas to dzisiaj to jest luz, wieczorem...
To my cię wyluzujemy, a potem się nie
No dobrze.
Ja wieczorem popcorn, kurwa, i
zapierdalaj.
No.
oglądam. <laughs> Popcorn i oglądam, kurwa, bo to...
Kurde.
Gdzie kurtkę mogę położyć?
Gdzie chcesz tam?
Wiesz, bo to powiem ci, Denis, że kurwa tylu zawodników, to ile ochroniarzy tam trzeba.
Będzie bezpieczne.
To kurwa, wiesz, wszystkie posiłki z całej Warszawy z firm ochroniarskich muszą przyjechać, nie?
Tak, trzeba, no. Tak. Nie no, dzisiaj będzie grubo, nie?
No ale słuchaj, no to jest taki program, kurwa, jak każdy, wiesz, jest, nawet gadałem z Hubertem Ściwojewskim dzisiaj rano, on jest z Tajlandii, mówi, kurwa, co za program, ja pierdolę, mnie nie ma, kurwa, nie?
No. Tak. No.
Bo to każdy, wiesz, podwyższone ryzyko. Ja lubię takie, nie?
Tak.
Będzie fajnie.
Tak, tu mamy pytanie.
Tylko żeby się nie skontuzjować, nie? Przed walką. Bo to wiesz, jak to jest.
No ale wiesz, to Denis, to tobie to, wiesz, wam wszystkim można mówić tak samo o Labrydze i tak dalej. U was to jest kurwa tak.
Tak,
I nagle już chuj. Nie liczy się to, że masz walkę za tydzień, liczy się honor i idziesz.
No to jest Tak.
I wiesz, no przecież gadaliśmy o tym dzisiaj z Denisem Labrygą. Ta wasza rozmowa, tak. Ta wasza rozmowa słynna, memiczna, ona była spoko.
No, dokładnie.
Do pytania kurwa o tego TikToka, nie?
No.
I to jest taki popierdolone. Ja oglądałem to, no, kurwa siedzi dwóch chłopów i mają do siebie szacunek.
Tak. Dokładnie,
I nagle jedno głupie pytanie, które było na śmiesznie, i nagle to jest dojebane?
No.
Moim zdaniem tak.
Tak. A to jest chwila, nie? I któryś później sobie złamie rękę albo coś i jest po walce, nie?
No nie, no kurwa.
I taki fame na przykład by się wkurwił już, nie? Już jest lipa, nie? Bo już walka wieczoru nie ma, ja nie walczę, on nie walczy z Pasternakiem, jest lipa, nie?
Sądzę, że bardziej Ale najbardziej byś się wkurwił o hajs, nie?
No, dokładnie.
Bo to nie jest tak, że wy się bijecie za 10 zł, nie?
Tak.
To jest tak, że kurwa każda walka.
Ale zobacz też, ile oni by stracili na tym, nie? Jakby odpadł ten Labryga i ja z turnieju teraz, nie?
Nie.
No.
Już się zaczęła gadka? Kurwa,
No, kurde, no wiesz jak to. Rozmawiamy sobie.
Ale nie minąłeś się z Labrygą po drodze?
Nie, a teraz chodził jakoś?
No nie, no z pół godziny temu.
Pół godziny temu. To było tak specjalnie zrobione, dobrze, że trochę spóźniłeś.
Ja myśmy rozkminać, czy nie będzie, wiesz, jakiegoś starcia na dole przy windach i kurwa.
A tam nie ma kamer, to bez sensu.
A to my tam wiesz. To zależy, jakby do tego podszedł.
Jakby był kulturalny, to tak.
Dokładnie.
No.
Teraz ty zaczynasz?
Ja nie pamiętam jakby.
Tak, bo teraz ja zaczynam.
Dobra.
A naszym gościem jest osoba wyjątkowa w świecie Freak Fightów, Denis Załęcki.
Siemanko, witam was, witam wszystkich.
Witamy serdecznie.
Dzisiaj w dobrym humorze, nie podkurwiony na wejściu, więc...
Nie no, słuchajcie, Denis, mega kulturalny gość, bardzo fajny, wyluzowany, uśmiechnięty. Naprawdę, słuchajcie, w telewizji jest wszystko zupełnie inaczej.
Denis, zasiądź sobie tobie
Tutaj czy na tym?
To prawda.
na białej ścianie, wiesz? Będzie mi łatwiej wyciąć.
I tylko tyle?
Nie no, super rozmowa, naprawdę, bardzo miły
Nie, to
Jakiś, nie
gość.
było pytanie do Jacka.
wiem, lekki uśmiech, coś takiego, o dokładnie, coś takiego może być.
Ja lubię, jak Jacek jest taki wylewny. I tak od serca, dużo mówi.
Okej, możemy gardę zrobić ewentualnie.
Powiedz coś, Jacek, pod kątem.
Czekaj, bo moja dziewczyna pisze, że marzy jej się żurek. Mówię, skąd ty w ogóle z żebra i kości?
Ale nie żurą.
Nie, żurą. Nie, gdzie?
Tak jest.
Słuchajcie, bad boy nie taki bad. Chociaż dziś wieczorem będzie bad.
O, dokładnie.
Dobra, trzymaj się. Na razie.
Powodzenia.
Na razie.
Dzięki.
Dzięki.
Wafelka sobie biorę.
Powodzenia dzisiaj tam, wiesz, żeby tam głowy nie pospadały, nie?
Dzięki. Nie otruty? Nie otruty?
Nie.
Nie, nie.
Na razie, hej.
No, nara.
Siema.
Ja jestem bardzo zaskoczony. Mega sympatyczny gość.
No naprawdę, no.
Tak, jakby dużo bardziej taki poważny był zdecydowanie Labryga, bardziej taki
Troszkę jakoś pokazać.
No.
bojowy.
Tak jakoś, wiesz co, ale nie w tą stronę, ale tak troszkę pokaż jak na postać jakoś.
Hmm? Bardzo, ale no mega fajna rozmowa. Uśmiechnięty, żartował, opowiadał.
Możesz ręką pokazać lekko.
Na każde pytanie powiedział wszystko.
Tak jakoś, o no no.
Dla mnie zajebista rozmowa.
O dobra, coś takiego, super, fajnie.
Wszyscy, wiesz, zobaczą miniaturkę, powiedzą, o, ale kurwa, tam dymy będą.
Dobra i prosto do kamery poproszę.
A to taka...
A coś podkręcaliście piłkę?
Mamy, dziękuję.
Oczywiście, że tak, ale była bardzo miła, rzeczowa rozmowa. Naprawdę świetny gość. No, do rany przyłóż.
Ale ciekaw jestem tego podcastu w chuj. Kochani widzowie, jeżeli wam się podobało, to jeszcze raz przypominam.
Subskrybujcie ten kanał, dajcie lajka, kciuk w górę. Wiecie, o co chodzi, lajki na naszych live'ach się sprawiają. Nie wiem, czy sprawdzają, nie wiem, czy niedługo nie nazwiemy naszego programu TEDENOVELIVE i wtedy będziemy jeszcze więcej likować, ale póki co zostajemy przy stałej nazwie, o stałej porze. Już dziś, moi mili, czyli 8 lutego, kiedy to oglądacie premierowo, w sobotę wyjątkowo o 12, już dziś w katowickim klubie P23 koncert Klub Rolson. Kurt Rolson w wersji klubowej, czyli bez live bandu, ale jednak z takim klubowym zacięciem. Nie będę zdradzał szczegółów, ale muszę wam powiedzieć, że osoby, które mają pakiet VIP, dostają na wejściu między innymi płytę Kurt Rolson, która nie była wytłoczona od pamiętnych urodzin w Mielnie, oraz taki Czapajew jest do biletu VIP. Jeżeli nie udało wam się zdobyć biletu VIP, a chcielibyście mieć fajne fanty z tego koncertu, to nic prostszego, będzie merch, na którym będzie między innymi Psychostach. Będzie tam można nabyć dwa typy koszulek okolicznościowych na ten koncert specjalnie. To są one, ta biała ma jeszcze z tyłu tak. Proszę bardzo. I to jeszcze nie wszystko, bo oczywiście pomyśleliście zazdrośnie o tych, którzy mają Czapajew z biletem VIP, a wy nie macie biletu VIP, pewno już nie możecie mieć.
Nie no, są.
Są?
Są.
Ale jest sobota, to nie wiadomo, czy są.
Są jeszcze. Coś się znajdzie.
Wy też możecie mieć bilet VIP, ale jeżeli nie zdecydujecie się na ten ruch, to możecie nabyć również takie wspaniałe, okolicznościowe na ten koncert zrobione Czapajewy. Ten z jaskrawą NWJ-ką, Kurt Rolson, Kurt Rolson. Ten trochę ciemniejszy, ale jednak jakże bardziej żywy. Też Kurt Rolson, Kurt Rolson. Wszystko w naszym merchu z naszymi uroczymi subiektami, a przede wszystkim z Psychostachem. Widzimy się na koncercie. Ja patrzę na was ze sceny, wy patrzycie spod sceny, wszystko się zgadza. Zróbcie hałas dla Mateusza, napiszcie w komentarzu strojak dałeś radę i jedziemy dalej z tym tematem. Co wy na to?
Życie, życie jest nowelą. Raz jest yo, a raz jest elo. Elo.
No to jest samograj!